Dziś pokażę Wam moje kolejne przyrządy, co to jest. A to jest nic innego jak kawałek tekstolitu przetoczonego na średnicę określoną i z otworem w środku. Po obydwu stronach jest przyklejony papier ścierny. Tu z tej strony jest grubszy, a z tej strony jest drobniejszy. Jeszcze już wiele zapolerować coś można na nim, czy coś tam nawet przyszlifować lekko. Kiedyś powiem, że polerowałem sobie jakieś klocki drewniane na tym. Później tutaj jest też taki, jakby powiedzieć, odpowiednik czołgu, ale to nie jest czołg, tylko bo to jest średnica około fi 150, ale jest zastosowane dość grube ziarno i też to często po prostu sobie wykorzystuję. Coś przyszlifować, coś przypolerować, tak samo można. A tutaj mam taki inny z promieniem, też się czasem przydaje, zakładam go i czasem sobie korzystam. Tutaj jest z kolei z takich naklejane z kawałków ścinków, bo trudno by było. O, widzicie, tutaj jest kształt naklejony, tu podcięte, tutaj znów podcięte, ale jakimś takim sposobem to jest podklejone. Ten jeszcze niestety nie był używany, a nie, niestety był chyba, tylko już nie ma, odkleił się papier, jest bez papieru. To jest po prostu dlatego zrobione dwa, bo tu jest inny promień, a tu był inny promień. Także tu mam takie tarcze swoje własnej konstrukcji. Zakładam je po prostu zamiast tarczy ściernej na szlifierkę i mogę z nich korzystać. Dziękuję.